Cześć, witajcie, z tej strony Kossa, witam Was w pierwszym moim odcinku z poradników z G T A pięć do G T A pięć, które po prostu będę nagrywał. Em, Postaram się nagrywać je regularnie, piszę w komentarzach, jakie poradniki będziecie chcieli. Dzisiaj taki łatwy poradniczek, jak zainstalować menu, bo dalej są osoby, które mają z tym problem. Znaczy mnie to troszkę dziwi, że problem z tym zainstalowaniem jest, no ale każdy jest, e, wiadomo, każdy ma swoje te, nie wszyscy ogarniają, a dużo też jest po angielsku, więc nagrywam to, myślę, że ktoś obejrzy. E, Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. E, Będziecie mieli link do mojego kolegi mm, e, kanału. On nagrywa z... nagrywa, nie wiem, e, kiedy wrzucam ten film, e, nagrywam go dwunastego, e, drugiego e, grudnia nagrywam ten film, nie wiem, kiedy on wleci, dosyć późno chyba. E, A mój kolega otwiera kanał dwudziestego szóstego grudnia, więc nawet jeśli, e, to macie do niego link i no. E, I ja jestem jego głównym montażystą, grafikiem, dlatego no, wbijajcie do niego, on bardzo fajną serię robi. E, Przejdźmy do odcinka. Mm, Pobieramy dzisiaj sobie menu Trainer, ten klasyczny tak zwany Trainer. E, no, najbardziej popularny mi się wydaje. Po prostu klikacie pobierz, przenosi was na taką stronkę i klikacie tutaj e, menu download, e, laser download, to pierwsze. Jak zejdziecie na dół, no i pobiera wam się. E, I macie tutaj już e, script hooka, mm, to też potrzebne bardzo. I pamiętajcie, jedna rzecz, ja będę wstawiał na społeczność prawdopodobnie, że e, widzowie, po każdej aktualizacji G T A pięć jest nowy script hook, albo trzeba na niego poczekać z trzy dni. Bo po prostu wtedy się zmieniają tam jakieś kody, coś tam i wtedy to trzeba zaktualizować. Ale menu nie trzeba. No więc pobieramy sobie to właśnie też download. E, Link będziecie mieli w przypiętym komentarzu. No i mamy teraz. Polecam sobie wyciągnąć to na pulpit. I polecam wam zainstalować e, Win, WinRAR, e, taką e, modyfikację, takie właśnie coś do pobierania właśnie takich plików. E, Znajdziecie, mm, dlaczego do tego poradnika nie trzeba, do tego wam linka też zostawię, do zainstalowania, to jest bardzo proste w instalacji. E, No i co teraz? Teraz musicie sobie znaleźć e, pliki lokalne swojego G T A. Jak macie zainstalowane G T A, to możecie kliknąć tutaj na skrót prawym i otwórz lokalizację pliku. Jeśli nie będziecie mieli te, tego czegoś, to jak macie, zakładam, że większość będzie miała z Was na Steamie, więc wchodzicie w swoje konto Steam i macie tutaj, ja mam na przykład G T A cztery, klikam sobie prawym, yy, zarządzaj i przeglądaj pliki lokalne. No i tu będziecie mieli pewnie. A jak nie, to widzowie, jak macie na Rockstarze, tak jak ja, to albo klikacie tu, yy, albo tutaj w widoku głównym wpisujecie sobie G T A pięć, tak jak ja mam tutaj, albo Grand Theft Auto pięć, nie? Ja na przykład, albo, a jak nie, to szukacie sobie na dysku, na którym macie to możliwe zainstalowane. Ja mam dwa, ale ja akurat mam na tym zainstalowane. No i tu mamy pliki lokalne G T A pięć. No to teraz otwieramy sobie Menyoo P C. Przenosimy plik, y, przenosimy plik me, menu stuff i menu A C. Ten license i readme nie trzeba. Znaczy nie można nawet. No i, i wrzucam sobie. Ja mam już zainstalowane, więc ja to sobie podmieniam. Cyk i mam jeszcze script hooka i klikacie, wchodzicie w bin i przenosicie sobie plik y, scripthook v kropka D L L i deputy osiem kropka D L L. Bez tego, bez Navity Trainer, tylko te dwa pliki. Przenosicie sobie, ja już te, ja je też mam, więc klikam, że zamień, ale wy nie będziecie mieli tego. No i co? Macie, widzowie, zainstalowane yy, trainer do G T A pięć. Teraz przejdźmy do samej gry, więc widzimy się, wy widzicie to za sekundę, a ja muszę włączyć gierkę. E, widzowie, nie nagrał mi się dźwięk z klipu z G T A, e, więc macie tutaj, e, w tym odcinku, e, powiem wam tak e, słownie kilka rzeczy. Tam mam, wytłumaczyłem na tym nagraniu, e, jak poruszać się menu, jakie tam są rzeczy, co można w tym menu robić. E, bez głosu oczywiście jest, no przepraszam, niestety nie jestem tego w stanie zrobić, a menu odpala się F osiem, e, więc myślę, że wytłumaczenie jest e, naprawdę ok. Przepraszam jeszcze raz za to i myślę, kolejne poradniki oczywiście będą normalnie z dźwiękiem z G T A, ale tak jak mówię, pokazałem na filmiku, jak się poruszać po menu, co robić, ustawiać, e, jakie są przyciski, do czego ja tam pokaz-, pokazywałem, do czego przysłużyć, tam w ogóle są też, zrespiłem sobie przez przypadek samochód M K cztery. E, to jest, e, samochód, którego nie ma w G T A, ja mam go wgranego jako addon, ale może, no właśnie, można go normalnie pobrać, więc kolejny poradnik to będzie właśnie jak wgrywać takie oto autka, więc myślę, że poradnik Wam się podobał, tak jak mówię, przepraszam za to, że nie ma dźwięku i dogrywam się teraz, więc miłego oglądania klipu, jak się poruszać po menu. Jeszcze raz, y, powtarzam, menu odpala się przyciskiem F osiem, a to no clipa tego, co tam włączałem, odpala się po, y, y, odpala się go F trójką, więc no myślę, że pomogłem.
All that shit? Chop, what you been eating? I